Święty Mikołaju, zawsze marzyłem o tylko jednej rzeczy na święta. Chciałbym bilet na nadchodzący koncert Paliona. Nic więcej nie potrzebuję.
Ho, ho, ho! Mam coś dla ciebie, Adasiu.
Wow, co to takiego?
Haha, no otwórz.
Bilet na koncert Paliona? Zawsze o nim marzyłem, już nie mogę się doczekać.
Haha, Adasiu, wiem. Widzimy się na koncercie. Oczywiście masz link w opisie. Widzimy się, moi drodzy, na wszystkich koncertach. W moich rękach jest jajko i nie uwierzycie, kto tym jajkiem jest.
Bajo jajo!
<laughs> Jest to...
<laughs>
Ej, dobra. Ty... To będzie trudne.
Proszę uważaj, nie rozbij mnie, bo nie chcę być jajecznicą.
Tak, widzowie, jeżeli rozbiję to jajko, to Olek nie żyje i będziemy musieli od nowa robić, ale dobra, co tu pisze? Jeśli ktoś to znajdzie, złote jajko nie jest takie, jak się wydaje, nie chodź ze mną. Dobra, czekaj. Skaczę, uwaga!
Dobra, skacz, ale się bo bo boję się mega, że mnie zrzucisz!
Dobra, dajemy radę.
Ale nie, dobra, to będzie ryzyk... Dobra, ej, szczerze, to jajko powinno się rozbić już dawno.
O, dlaczego ona lata?
No nie rzucaj tak tym!
Nie! Jakie to jest trudne!
Po co tak machasz tą kamerą?
Jakie to jest trudne!
Ej, gdzie my jesteśmy? Dalej przyszliśmy.
Ja, ja dzisiaj wydam z tysiąc robuxów na ten odcinek.
<laughs> Już wydałeś dużo.
Ej, w, włóż tacę. O.
Co to jest? No włóż tacę, no!
No staram się, o. No.
O! O nie! Nie! Ja się tym jajkiem muszę ruszać! Jo!
Jo!
Ej, to jest...
Dawaj, tylko nie zgiń.
Ej, to jest mega ci... Czemu? A?
No ustaw się, ustaw się.
To jest ciężkie!
Ja nie mogę. Widzowie, pamiętajcie, subskrybujcie ten kanał i słuchajcie wszystkich piosenek z płyty Kolory, bo już są! Jest, są emeraldy, jest, wszystkie piosenki są na kanale Palion, także słuchajcie. No i będziemy śpiewać je na koncertach oczywiście, dobra.
Yy, no idź jajko do przodu! O, dobra, dobra.
Ja nie, nie, nie wypadnij.
To jest mega ciężkie! Nie, co?
Ja nie mogę, Olek!
Nie zabrało mnie!
Jakie to będzie hardkorowe.
Ej, coś czuję, że stracisz dzisiaj milion robuxów.
No dobra.
<laughs>
No niech to zjeżdża już. I proszę, weź teraz, weź teraz do tego, please.
No proszę! No postaram się, ale byłem w środku, ale mnie wyrzuciły drzwiczki.
Do ścianki, do ścianki się przyklej.
No, no idź! To jajko nie chce iść w ogóle, jak klikam. Okej? Proszę, żeby nie...
Przytrzymaj tacę. O kurde, ja, ja muszę centralnie ten.
Nie chcę spać, nie chcę spać.
Dawaj. Tylko powoli.
Dobra.
No, no, no.
Powoli, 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 powoli. Jo! Jestem! Nie! Nie ruszaj tak myszko!
A!
Nie! Palion!
<laughs> No to nie moja wina!
No machasz tak tą kamerą, że wypadnę zaraz.
Dobra, czekaj. O!
O nie, o nie, o nie. Dobra. No znowu muszę coś robić. Ej, to jest stresujące!
Dobra. Ho, ho, ho! Święty Mikołaj Palion zaprasza po prezenty na Palion Style. Jesteś?
U, u, u.
Jesteś. Co ty teraz? A znowu ja muszę teraz iść tędy.
Zespołowa. Twój przyjaciel z jajkiem będzie musiał nacisnąć przycisk. Jakiś przycisk musisz kliknąć.
No super, pod górkę nie mogę wjechać tym jajem!
Się rozpędź. Nie zdążysz!
Nie zdążyłem!
Nie! A gdzie ty masz tu przycisk? A, widzę go!
U góry chyba gdzieś.
Jest! Jest niebieski i czerwony guzik.
A który mam kliknąć?
Na razie niebieski, a potem czerwony.
Okej, niebieski, potem...
Bo tutaj widzę, że jest niebieski, a potem czerwony.
Dobra, niebieski, czerwony, niebieski, czerwony, czerwony, niebieski, czerwony, niebieski.
Jezus, to będzie ciężkie. Mamy jeszcze dziewięć żyć, widzę, wydałem trzysta pięćdziesiąt robuxów na dziesięć żyć. No i zobaczymy, ile razy dzisiaj spadnie mi to jajko. I co?
Albo ile razy ja sam się rozbiję.
Dobra.
Eee, dobra.
Dawaj.
Powoli, powoli, co nie, nie ma się co śpieszyć, prawda?
No. Tak, no i dawaj na niebieski.
No co jest z tym jajkiem głupim?
No przecież nie jest okrągłe, to tak dlatego tak leci.
Nie, niebieski dotknąłem.
Niebieski, przy musisz kliknąć.
Aha, no, no. Dobra, jest.
Jest! Dobra.
To stresy...
Ja nie mogę!
Nie wierzę!
Ja nie mogę!
Od nowa? Nie, już myślałem.
Nie, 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 nie.
Taki prosty skok.
Dobra, dawaj czerwone.
Dobra, czekaj. Jajo, rusz się. Stój. No, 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 no. O, jestem.
O kurde, żeby mnie to nie zrzuciło. Dobra, dawaj. Czekaj.
Dobra.
Przytrzymaj tacę. Jestem. Możesz lecieć.
Nie!
Co ty zrobiłeś?
Padłem!
Co ty zrobiłeś?
Co, na nowo?
O, jesteśmy dalej.
O, okej.
Co?
Coś ty... Z...
Co się stało?
Zbyt gwałtownie ruszasz tą kamerą!
Dobra.
Dobra. Nie, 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 nie!
Nie, no bez żartów!
Ty stracisz tutaj dziesięć tysięcy robuxów dzisiaj!
Ja nie mogę!
My tu gramy minutę, a ty już pięć razy zginęliśmy.
Ale on, to, ta postać się tak od, odwraca, no. Co teraz?
O nie, nie, nie!
No przecież to jest nie do zrobienia!
Co?
O, jestem już u góry.
Dobra, skipo. <laughs> Ale fart jest z tym.
Ja nie mogę, no!
Hop.
Dobra.
Spokojnie. Hop. Okej, jest git, jest git. I hop. Hop.
Ja, ja muszę to mega powoli... Jak ja to mam wskoczyć?
Może jest jakiś boost jumpowy. Dasz radę.
Ja nie mogę.
Jo! No farcie to jest chyba pewnie.
O kurde.
Dobra.
Co to?
W... co?
Można się zamienić. Nie, nie zamieniamy się.
Nie, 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 nie. Mi odpowiada bycie jajkiem.
Lepiej nie, lepiej nie, lepiej nie. O kurde.
Jaj moje... Oj, do krawędzi.
O kurde.
Palion, stresujesz mnie.
No, nie mogę się odwrócić!
No to tyłem skacz!
Dobra.
O, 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 uspokój jajo, uspokój jajo!
O! O! Ale trudne. O, ja nie mogę.
O, dobra, dobra. Ej, szczerze, ja już bym dawno rozbił tysiąc razy to jajko.
O, o, o.
O! Nie, ja się stresuję, proszę, nie rozbij nas!
Jest, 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 jest. Dobra.
Dobra. O.
Jest! Ja nie mogę, jak król!
Czekaj.
Dawaj, skanujemy.
I co, nowy poziom? Nowy poziom chyba.
Włóż tacę tu? No nie. Aha! Dobra, idziemy. Nie!
No nie, czas ci minął!
To jest na czas! To jest na czas! Czekaj.
Okej, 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 masz pięć sekund jakieś. No nie przeskanowałeś do końca!
No nie mogę! Skanuj się!
Teraz!
O!
Wow, ale gwałtowny ruch zrobiłeś.
O kurde, co tu się dzieje?
Ej, dobra, dobrze, że się nie zamieniliśmy, Pepenos.
O! Jajko!
Ej, dobrze nam idzie!
Jajko! To było dobre na Wielkanoc.
Nie!
Nie! Ja nie mogę, ale tu się jajecznica zrobiła.
O nie.
Dobra, dawaj tam.
Dobra, idę, idę powoli, powoli, co nie? Nie, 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 śpieszę się.
Kurde, gdzie ty poleciałeś?
Gdzieś poza mapę! Wciąga mnie już ta... Ko o!
Dobra.
Stary, ja z tego koszyczka mogę wypaść!
Ja tu wyczyniam parkour, ja nie wiem, gdzie ty jesteś.
Bo ja do ciebie... Ej, dobra, ja muszę czekać na ciebie.
Nie, ty musisz tutaj na ten, na...
Nie mogę się rozbić! Po lewej!
Do wagonika dawaj.
Twoje lewo!
A ty już tu jesteś!
No!
Aha, jaki szybki. Dawaj.
Py... Ja już to powoli, powoli to ogarniam, co nie?
<laughs> Ile razy? Już z pięć razy na pewno zginęliśmy. Zobaczymy, kiedy się skończą te.
Nie!
Cztery ożywienia zostały. Czy już trzy?
Ja raz tylko zginąłem.
No dobra, ale wiesz, jakie to jest trudne. Ja lekko ruszę.
<laughs> No domyślam się!
Czekaj, dobra, idziemy dalej.
Tam po lewej, po lewej, po lewej musisz iść.
Hops.
A nie, nie musisz.
Hops. Dobra.
Jakaś kartka, jaka...
No jak mam skoczyć z takiej wysokości, żeby to nie wypadło?
Suń się! O, jesteśmy.
Nie miała być tak niebezpiecznie, może miała rację. Kto miał rację?
Nie wiem, może kura, która zniosła to jajo.
O.
Odnosisz mnie kurzej mamie?
Nie wiem. No co? Czemu ty wypadłeś?
Nie wiem, zbugowało się u mnie.
Gdzie my jesteśmy? Checkpoint.
Ej, miksturki jakieś.
Sklep. A co te miksturki robią?
Eliksir leczenia. Ale po co nam leczenie?
Niska grawitacja. Kupuję to. To może, to może pomóc, to może pomóc.
<laughs> Jak... Niska grawitacja, co tam jeszcze jest?
Dobra.
A co to jest to zielone?
Czekaj, zobacz eliksiry.
Eliksir łączący.
Użyj. Eee, okej. No chyba se żarty robisz.
Nie, no, no nie, no nie wierzę w ciebie, człowiek!
Co jest?
Wciąga, no twoja grawitacja. Wciąga mnie w kosmos!
Ej, dobra, bez żartów, że, że zginiesz. Gdzie jest jajko?
Nie no. Stary, w powietrzu jest, ja nic nie widzę!
No chyba żart.
No serio, jestem w chmurach!
No nie, no niska grawitacja jest beznadziejna.
Zbugowało się chyba coś.
Jak spadnij?
Jak mam spać? To nie ode mnie zależy!
Dobra, no to ja spadnę.
Zginąłeś? Zginąłeś.
Nie, już za Robuxy kupuję.
Eee, taniej wyjdzie przecież za Robuxy, chyba że to pierwsze jest darmo takie tanie.
Nie, bo to pierwsze jest... Co ty?
Ej, zaś lecę w kosmos! Pan, po co to kupiłeś?
Niska grawitacja. A czemu ty klikasz spację?
Nic nie klikam!
Czekaj, ja szybko pobiegnę, może się zapiszę dalej świat. Dobra, tu cię nie potrzebuję.
Ej, to by było O P, jakby, jakbym nie był potrzebny.
A nie, czekaj. Gdzie ja mam iść? Nie no tam... Nie, gdzie my... To e, wróciliśmy!
Jak wróciliśmy?
E, czemu tak nas cofnęło?
No za karę pewnie, bo zginąłeś ty, a nie jajko.
O kurde, trzymam się na tacy, otrzymam się na tacy. O, ja nie mogę.
O, ja nie mogę.
Jak ja mam zejść na dół?
Co ja mam zrobić?
Jak ja mam na dół zejść?
Co ja mam zrobić? Nie chcę tracić robuxów.
A, niska grawitacja zmniejsza twoją grawitację, pozwala ci wyżej skakać. No przez to, że wyżej skaczesz, to jajko nie skacze i leci.
No nie mogę! Nie wytrzymam. czterdzieści robuxów za przeżyj. Ja nie wierzę.
<laughs> Już czterysta robuxów wydałeś.
Gdzie my jesteśmy?
E, musisz po drabince chyba do góry. Nie, my jesteśmy na początku. Nie, nie było nas tu.
Nie było nas tu?
Nie, byliśmy tu?
Chyba nie. Dobra, czekaj, kupię w sklepie tylko ten. Eee... Uzdrawianie może, co? Nie, gdzie tu się kupowało?
Ożywienie.
Zmartwychwstanie. trzysta sześćdziesiąt robuxów znowu. Ja nie wierzę, czyli czterdzieści plus pięćdziesiąt to masz sto z osiemset robuxów.
<laughs>
<laughs> Głupie jajko.
Nie chcę cię martwić, ale my chyba zwrócili, wróciliśmy się na start.
Jak?
No tam jest ta brama taka, przez którą przechodziliśmy.
Nie, nie. Widzę to. Dobra, dawaj, no lecimy.
Dobra. Czekam na drzwiczki.
Nie, no to jest bez przesady. Bez przesady.
Ale ten wagonik wolno idzie.
Misja. Dobra, przytrzymaj tacę. No nie no, widzę, to jest, ej, to jest największy hardcore, w jaki grałem, nie? To jest najtrudniejsza gra chyba ze wszystkich. Dobra, ja chcę zobaczyć, jak ten ziomek idzie, no.
<laughs> Jakie...
I co, on nie zrzuci? Zrzucił to jajko!
Co?
Nie, no chyba se żarty robisz.
Czemu wypadłem?
Chyba se żarty robisz.
Ale przynajmniej wszystkich powaliśmy i nie zginąłeś.
Dobra.
Proszę, nie rozwal nas.
Nie, no to jest największy hardcore ta gra.
Nie?
Dobra.
Okej. Nie kupuj już tej grawitacji żadnej.
No nie, nie kupuję nic już.
Dobra. Rozpędzam się, rozpędzam się, rozpędzam się, rozpędzam się!
No czekaj. No nie, jeszcze raz, szybko, bo wagonik leci.
O! Dobra. Szybko, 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 szybko.
Szybko. Dawaj tym jajem.
Jestem!
No.
Właź, właź, właź. Jajo, właź, jajo, właź. Ale dziwnie stoję tym jajem.
O Jezu, proszę, żebyś nie wypadł.
Trzymam W!
Ej, u mnie jesteś poza, co jest?
Nie gadaj.
Dobra, dawaj. Dobra, widzę, możemy obserwować, jak on leci tym jajkiem.
Nie mogę się... Nie mogę...
No chyba żart.
Stary, stanąłem tak w tym koszyku, że się ruszyć nie mogę!
<laughs> Chyba se żartujesz. Ja nie mogę, co za gra.
Serio, nie mogę się ruszyć!
W ogóle?
Czekaj, spróbuję, ale no klikam wszystko i się nie da. Ty jajo jakby się zablokowało, bo nie ma...
Teraz machaj, machaj, machaj.
O, macham!
Machaj.
Ma... Jest!
Jest.
O, ciężkie, serio jest.
Na niebieskim stań.
Mhm, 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 delikatnie, delikatnie. Delikatnie!
Dobra, git.
Okej.
Ho! Czerwony. Teraz to robimy.
Czerwony, ruszam, ruszam, ruszam.
Teraz to robimy, teraz to robimy.
Czekaj. Czerwony. No stoję na czerwonym!
Nie stoisz. Musisz zejść i wejść.
Jaki bez sen.
<laughs> O, teraz. Dawaj. Dawaj to jajko.
O, super, że to... Idę, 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 idę. Okej.
Dawaj, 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 dawaj.
Okej, okej. Jestem.
To jest, czemu to jest tak trudne?
Nie, nie. Ale ty gwałtownie tym ruszasz u mnie. A, ej, stresuję się mega.
Trzeba mega powoli skakać. O kurde. O kurde.
Wow.
O!
Wow.
To jest trudne.
Ej. <laughs> Proszę, nie zrzuć nas już.
O.
Nie zrzuć tego jaja.
Git, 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 git.
Op, op.
Jest. Nie no, idzie perfekcyjnie. Jak tak delikatnie się skacze, to jest git. O.
Gdzie teraz? A, na górę.
Tu. O! Lecimy.
Nie, nie chcemy się zamieniać, idź dalej. Idź, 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 idź. Na spokojnie, na spokojnie. Proszę, nie zrzuć, nie zrzuć. Jezu, nie, ty stresujesz.
To jest najtrud- to, to jest najtrudniejsze, to jest najtrudniejsze.
W lewo, w lewo i pyk, ładnie, fajnie, przyjemnie.
Ale pięknie, ale pięknie.
Dobrze. O to chodzi.
<laughs>
Nie o to chodzi!
Gdzie my? O, jesteśmy przy wejściu.
Dobra.
Jesteśmy blisko.
Już wróciliśmy prawie tam, gdzie byliśmy, jest dobrze.
Tak, tak.
A czemu wtedy... Aha, dobra, idź. Nie kupuj tej grawitacji tym razem.
Dobra.
Idź. Nie skocz tak, po co?
No co za głupia grawita... Co jest?
Nie wiem, nie, nie wiem, cofłeś się.
Przez co się zepsuło?
U mnie się cofłeś i ja poleciałem do przodu, ty do tyłu.
O kurde.
A!
O.
Ej, ja bym normalnie...
Wiszę.
Nie, na tacy wisimy. Nie! Nie, co? Co?
Co ja mam zrobić?
Na, na, na pachołek, na tą deskę za tobą skocz. Suń się, postaraj się.
O.
O! I teraz dobrze skocz. Nie!
Wiesz, jakie to jest trudne.
Stary, pod nami jest lawa!
No nie! O, jesteśmy dalej? Powiedz, że tak.
No.
Nie, nie jesteśmy dalej.
Czemu? Dlaczego?
Tego się nie da zrobić. O kurde.
Zrobiłeś to wcześniej. Nie zrób ze mnie jajecznicy, na dole jest lawa.
O. Dobra, ja muszę skoczyć. Jak ja to mam skoczyć?
Dobra, full focus. Nie odzywam się.
<laughs>
Skup się.
Dobra.
Skup się.
No!
Nie!
Gdzie jesteśmy?
Człowieku!
O, wyszliśmy, dobra, git, git, git.
Uff, myślałem, że się cofliśmy znowu na start.
Nie. Jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze, widzowie, jesteśmy do przodu. Jesteśmy do przodu.
Nie, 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 nie. Oj.
Dobra.
Dobra. Po prostu, po co podskakujesz? Chyba wystarczy się sunąć, czy nie?
Nie, nie, bo tu jest za duża przepaść.
No co?
Nie rozumiem tego, tu się nic nie wydarzyło.
O, jesteśmy dalej. Dobra, patrz, tu, tu jeszcze nie byliśmy.
<laughs> Jej, super! Hop.
Oj, nie ruszę się tym jajkiem w ogóle.
Ja nic nie robię! Ej, rzuć gracza, mogę cię zrzucić za dziewiętnaście robuxów.
Nie, nie, ja nie mogę! Nie mogę, nie mogę. Gdzie jesteśmy?
Dalej.
Okej. Co teraz?
Eee, tam jest jakaś strzałka.
Tu?
Tu i o.
O.
Hop, dobra. Skup się.
O kurde.
Jejku, podskoczyło na dwa metry. Nie!
<laughs> No co jest?
Ty, czekaj, bo ja mam osiem za dziewiętnaście. Nic nie rób, nic nie rób, nic nie rób, nic nie rób.
Co?
Mam ożywienie za dziewiętnaście robuxów przecież.
Dobra, to kupisz potem. Zachowajmy je na...
<laughs> Na czarną godzinę.
No przecież tego się nie da zrobić. Jak tam skoczyć?
O! Nie.
Jak tam skoczyć?
Nie wiem, analizuję, analizuję i...
No patrz!
Bardziej odpatrz, po, po, po lewej bardziej, bo, bo, bo... O, tak właśnie.
O! O!
Dobra.
O! Nie. Nie.
Ale mnie cofło, laga miałem.
Nie. Nie.
Ej, coraz lepiej ci to idzie, tak jest!
No, ja mniej więcej rozumiem, kiedy to jako tak le leciutko trzeba skakać strasznie. Hops.
No jakbyś rozbił tyle razy jajko, to też bym rozumiał.
Jest, gdzie, co teraz?
Dół!
No bez żartów.
Nie!
<laughs> Jakie to jest trudne.
Proszę, dostarcz nas, nie wiem gdzie ja idę.
O!
No i co?
<laughs>
No i co w takiej sytuacji mamy zrobić?
Nie mogę, kupuj, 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 kupuj.
Kupuję! Kup, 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 kup.
Żeby nas nie cofnęło, proszę. O, jesteśmy dalej.
Nie! No i bo... Nie! Nie wierzę w to, zmarnowałeś moje robuxy!
No ale to moja wina, że one tak wypadło dziwnie.
Ale się obróciłeś gwałtownie!
No tak cały czas się odwracam, nie da się inaczej, bo to się tak... Sama postać się tak, tak działa. Co?
Co?
Nie no, czuję się, jakbym wydał milion robuxów. Dobra, ostatnie ożywienie.
<laughs>
Lecę z tym, teraz lecę z tym.
Hop, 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 hop. U.
<laughs> O!
<laughs> O nie, stresuję się teraz.
Jest.
Teraz się mega stresuję.
Błagam, nic nie zrób złego teraz.
Ale jestem rozpędzony, ale jestem rozpędzony jak, jak Formuła jeden. Pom pomarańczowy, klikam.
Opsa, opsa, opsa.
Nie klikam.
A, bo ty musisz kliknąć mi.
Tak, czekaj, bo mi się jajko zablokowało.
A, widzę cię. Dawaj tym jajem, dawaj tym jajem.
Próbuję, wyobraź sobie.
Tylko nie wypadnij. Jest!
Klikłem.
Dobra, ja cię muszę... Tu muszę cię złapać?
Nie chcę wiedzieć, co tam jest, nie mów.
Ja nie mogę, tu jest dziura.
Dobra, powoli to zrobię, powoli to zrobię, przysięgam, bo zrobię to mega powoli.
Dawaj. Dawaj. Jest git, jest git.
Okej. Okej.
Jest.
Okay. Nie zepsułem. Znowu?
Dobra. No dobrze, chyba lepiej, bo przynajmniej ty masz łatwiej wtedy.
No ale wiesz, jakie to jest stresujące, jak powiedzieć, że tam to było ostatnie ożywienie?
No tak, to jest ostatnie teraz. Lecimy jak najdalej, widzowie, dobrze nam idzie. Co teraz? O nie.
Czekaj, stój, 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 stój. Klikam białe, czekaj.
Czekaj, bo jeszcze nigdzie mnie nie ma.
Okej.
Gdzie mam iść? Gdzie mam iść?
Poczekaj, zaraz ci to zrobię.
A co, co, co tam masz? Aha, dobra.
No skacz. Dobra, czekaj.
No.
Nie, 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 nie rób tak.
Musisz mi coś pomóc.
Już, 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 ja tu mam pięć guzików.
O kurde.
Dobra.
Ała! Ała! Puść!
Nie.
Puść, jestem zbugowany!
No zbiłeś dziesięć razy moje jajo.
Dobra, dawaj jeszcze raz, dawaj jeszcze raz. Stanę tutaj na boku.
Czekaj. Ruszam się tym jajem, czekaj, muszę ruszyć maszynę. O! No nie!
Dawaj.
Pod górkę teraz.
No.
No czekaj.
O, teraz jest git. Nie, nie rób tak!
Aha. <laughs> Myślałem, że skaczesz.
No nie da się tak, przytrzymaj. O! O!
Czekaj, obniżę, podwyższę. Nie! Spadłem na sam dół!
Proszę cię, trzymam się na tacy! Trzymam się na tacy!
No trzymaj się! Ja nie wiem, co ja mam tu zrobić, jajko mi utknęło. Ej, czekaj, poczekaj. Walka z jajem.
Nie, no nie gadasz, że...
No rusz się!
Jestem, jestem, jestem!
Super, jajko mi się nie chce ruszyć. A.
O kurde, taca, schowaj ją.
Siema.
Co ja mam teraz zrobić?
Nie, może...
A, ty musisz lecieć dalej!
Może pomożesz mi się jajkiem ruszyć.
Nie, no nie mam jak, musisz dalej lecieć.
No, próbuję, serio.
Dawaj.
Jajko mi nie działa.
Ale ciężki parkour. Na pewno ci zadziała.
No czy... O, o, dobra.
O. I dawaj tam w lewo, a ja lecę z parkurem. O, dobra, widzowie, zrobiłem to. Mam to, mam to, mam to.
Idę, idę, idę.
Dawaj, dawaj do windy, dawaj do windy. Zaraz jedzie.
Czekam na windę.
Jak do... Ej, potem już jest lawowa kraina, ale nie wiem, czy tam damy radę dojść.
Oby, fajnie by było się udać. Jak nie ma tych odrodzeń, to jest...
Jezu, znowu skoki, znowu skoki będą.
Dobra, jestem w wagoniku.
Jedziesz?
Jadę. Proszę nie spadnij, nie spadnij.
Dawaj.
Olek, nie spadnij!
Eme, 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 emeraldy na mnie.
No nie! No, no, no soń się!
<laughs> O kurde.
<laughs> Nie, nie.
Ja nie wiem, jak ja to mam teraz zrobić.
<laughs> Powodzenia!
Gdzie mam iść tu?
Nie wiem. Nie, stamtąd przyszedł... Nie, tam stamtąd przyszedłem.
Tak, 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 tak.
Hop.
O, o.
Jak ty masz tam skoczyć?
To jest gra niewykonalna, widzowie, i tu można wydać milion robuxów.